Nie śpij, bo cię przegłosują. Takie było hasło kampanii profrekwencyjnej w Gdańsku. Ja nie mam nic przeciwko temu, temu haśle, ani temu, że walczymy o to, żeby była większa frekwencja, ale mam coś bardzo przeciwko, drodzy Państwo, temu, żeby za pieniądze publiczne robić kampanię jednemu z kandydatów, a w tym przypadku jestem co do tego przekonany, pani prezydent Dulkiewicz zaangażowała magistrat, urzędników, aparat miasta, pieniądze nas wszystkich do tego, żeby robić kampanię Rafałowi Trzaskowskiemu właśnie poprzez to hasło nie śpij, bo cię przegłosują. Dlaczego, drodzy Państwo, tak myślę? No to spójrzcie sami na zdjęcia, które dla Was wydrukowaliśmy. Tutaj mamy panią prezydent w koszulce nie śpij, bo cię przegłosują z ulotkami pana Rafała Trzaskowskiego. Dalej. Tutaj mamy kandydata Rafała Trzaskowskiego z panią prezydent w koszulce nie śpij, bo cię przegłosują. Dalej. Tutaj mamy wyjazd do Warszawy na wielki marsz Koalicji Obywatelskiej, e, gdzie promowano pana Rafała Trzaskowskiego. Wszyscy w koszulkach nie śpij, bo cię przegłosują. Promowali to hasło, jednocześnie promowali Rafała Trzaskowskiego prezydenci Sopotu, Gdańska, liczni samorządowcy e, z Urzędu Wojewódzkiego. Chyba gdzieś tutaj pani e, wojewoda też się zapodziała, gdzieś tutaj jest. No drodzy Państwo, to nie jest normalne, to nie jest w porządku. Dalej. Pani prezydent z emblematem, który za każdym razem towarzyszył jej, kiedy rozdawała ulotki Rafała Trzaskowskiego, czyli nie śpij, bo cię przegłosują. Dalej. Tutaj cała ekipa współpracowników pani prezydent Dulkiewicz, tutaj nie wszędzie widać, ale też z emblematami nie śpij, bo cię przegłosują, radni Sejmiku Wojewódzkiego. No dalej, coś tu jeszcze mamy, pani Sebastianie? Oto takie piękne zdjęcie kolejne, nie śpij, bo cię przegłosują, ulotki i tak dalej. Drodzy Państwo, to nie jest w porządku, że tworzy się markę. Mówi się o tym, że władze miasta Gdańska dbają o lepszą demokrację w Gdańsku, a tak naprawdę zachęcają do tego, żeby za pośrednictwem tej marki docierać do wyborców Rafała Trzaskowskiego i mobilizować ich, a nie żadnych innych, do udziału w wyborach. Nie, to jest łamanie zasad finansowania kampanii wyborczych, to jest łamanie zasad uczciwej, uczciwych wyborów, to jest łamanie właśnie tej demokracji, o której pani prezydent Dulkiewicz tak często mówi.